Siemaneczko widzowie, witam was w odcinku z... Um, <laughs> z Poppy Playtime. I, <laughs> i dzisiaj <laughs> nie mogę. <laughs> Grałem z tym osobą.
Z Mikołajem!
Dobra, dawaj, dawaj. Le let's go. Y, To jest Poppy Playtime y, Chapter dwa Parkour. <laughs> Dawaj. On jest fajny.
<laughs> To tutaj, tutaj pisze, żebym kupił Grab Packa za tysiąc pięćset robuxów.
Okej.
Let's go!
Nie no, ja kupuję.
O, no to jest takie proste.
Dobra. Kacper tu ginął milion razy. <laughs> Nie mogę. Milion razy, więc... Y...
Bo Kacper jest bocikiem. Kacper jest bocikiem.
Muszę mu to pokazać. Znaczy co? No dawaj.
No to kurde no!
A, ale bocik, ale bocik! Nie no, nie mogę.
Lag, lag, lag. To się zbagowało, zbagowało się.
No na, <laughs> na pewno.
Po, poczekaj na mnie.
<laughs> No na pewno.
No kurde!
Ale noob, ja nie mogę.
Nie no, ta gra jest taka zbagowana, że o kurde.
Ale spoko, Kacper umarł chyba z siedem razy, więc możesz to przebić.
Dobra, teraz przy...
Ska...
Nie no, nie przebiję tego.
Nie no, mu musisz przeskoczyć po tych rzeczach.
A, jest!
Dobra, ej, przebiłeś Kacpra.
Dobrze, banał.
Cicho, bo brzmisz jak...
Joe Biden, siemaneczko, widzowie, z tej strony Mikołaj.
E.
<laughs> Jak ty dedłeś? Jak ty dedłeś?
Co? Dedłem? Kurde, nic nie widzę.
Jak ty dedłeś? Przecież skoczyłeś.
O, no nie wiem, nie wiem, jakby... Nie wiem. Dawaj.
No kurde!
<laughs> Eee, ale nubek. Dobra. No jeszcze cię zmiażdżyło.
Dzięki się. O no kurde mać, no zrespiłem się i od razu spadłem, no.
O Jezu. Nie no, nie.
To szajs! Że jak tutaj bym dednął znowu, to bym...
<laughs> Dawaj, dawaj. <laughs> O Jezu. Dobre czasy.
Przebiję Kacpra, tego bocika Kacpra.
Dobre czasy były, kiedy grałem z tobą i z Kacprem i musimy do tego wrócić, bo taką mam frajdę z tego.
O piąty raz z takim emocem to no.
<laughs> O Jezu. Ostatnio...
Ale to jest banalna gra, a go...
Co? Co ja? O... <laughs> Co to?
Żyjesz?
Co to było? Ostatnio w... <laughs> Ostatnio w Team Fortress gram y, z Kacprem.
Mhm.
Eee, do not enter. Okej.
Do not enter, no już, nie. No co to jest?
Okay.
No prawie mnie za mapę zaraz wywali.
Dawaj, chodź! Tu, ja znam labirynt. Tu trzeba i tu trzeba. Oj, oj, oj.
Że ty całą tą grę na pamięć znasz, to aż iks de.
No bo ja przechodziłem ją, nie dość, że robiłem speedrun z... Nie. Nie dość, że robiłem z niej speedrun, cztery minuty pięćdziesiąt cztery sekundy. Y, grałem sam, grałem
O, Nubek! Nubek tu jest, chodź.
y, z tobą i jeszcze z tym.
Chodź.
Ej, misia dodali, nie było go tu.
Squid Game! Squid Game!
Jezu, zamknij się, człowieku, no spadłem.
No. No bo...
Ech.
Dobra.
No obydwoje spadliśmy, chociaż... Ja znam na pamięć, stój, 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 stój. Ja to zrobię na pamięć.
Też. Kurde!
S, S, przeszedłem, nie macie, nie macie.
Dobra, dobra. Pokaż, pokaż mi, jak to się robi.
No siema jesteś.
No siema.
No, była przerwa. E, widzę, że zrobiłeś to sam. E, także dawaj.
Tak.
E, tu są dwa przejścia, lepiej iść tamtędy, gdzie jest X.
No!
<laughs> To od nowa. Ty będziesz to od nowa.
O matko, jak to będę musiał prze... No nie, no muszę...
<laughs> E, głównie trzeba lewą stroną.
Dobra, pamiętam to na, na pamkę. Na pamkę to pamiętam.
No ja też. Dawaj tędy. Tam na końcu jest secret. Jak coś.
Ok.
No idziesz?
No, no, a ty?
No idę.
Stoisz w miejscu, nie kłam.
<laughs> Idę, idę.
Ech, fajnie idziesz. Nie, o, ten gościu nie umie biec w tej grze, ja nie wiem. No i co to za kloc? Już się.
<clears throat> Gdzie jesteś?
Na początku samym.
<laughs> Nie da się tam przejść.
No gdzie ja mam iść? Idę, idę.
<laughs>
No kurde, no i nie mogę przejść. Nie! Jest, dobra. No i gdzie mam teraz przejść, no?
Nie, zrobiłem cię w balona, tu jest ślepy zaułek. Eee. Co, tu już nie masz opa, żeby mnie zabić, nie? Nie ma, nie ma!
No.
No. Ale Kacpra też nabrałem, szczerze mówiąc.
O, dawaj.
Dobra, na luzie, na, ja się nie zatrzymuję nawet.
No, idziesz?
A mamy do tej dziury, dobra.
No i let's go! Lecimy po Bugibocie.
Ale banalna gra w ogóle.
No nie wiem, na początku ginąłeś. I w Squid Game też.
Cicho. Cicho bądź.
No i mamy miejsce P J'a.
Jakie opigi?
O, P J Paga Pilar. <clears throat> Nie grałeś to, nie wiesz. Kacper ma dwie części. Ja mam jedną. Bo darmowa. Ej, patrz, tu jest easter egg. Dawaj, skakujemy. O nie, myślałem, że to cię zabije, kurde. Zepsułem.
Robisz mnie w bambusa?
No.
Get bambuko.
<laughs>
Ale bot.
Poczekaj na mnie, ja na ciebie czekałem, no ty żulu, nie idź tam. No nie jestem na samym początku.
No, spad, ale spadłem. Spadłem!
A, S, S. Kto tu jest bocikiem?
No ale spadłem do miejsca, gdzie trzeba kontynuować, więc bądź cicho.
Aha. O, siema. <laughs>
No i co mi jakaś, jakiś węd na, na twarz spadł.
No, węd ci dał z liścia.
Kiedy piosenka bra?
No jak przyjdziesz. Ja idę tu, bo tam miejsc nie zostało.
Na, na urodzinach?
No.
To, no to fajnie, bo leci.
No leć na krzesło. Trzeba na krześle, po prostu ja już się nie mieszczę.
What's the vibe?
Z przodu jest najlepiej, więc siedzę tu.
Ja idę na samą górę tego. Nieważne.
Nie da się.
Albo czekaj, da się, da się.
No to zostań tam, lecimy.
Już!
<laughs> Czy to cię nie zrzuci? Nie, to cię nie zrzuci. <laughs>
A może?
Jak bo te grabie.
Byłoby X D.
<laughs> Czy co, grabie?
Ale nie dla mnie.
Grabie o...
A czy to jest takie szybkie, ej?
O.
Bo te lampy zaraz prawie zarąbały.
No bo to przyspiesza. Dobra, zostań tam, to cię nic nie powinno stać.
Joe Biden się maneczko widzę.
Rodo?
Ale te lampy wyglądają... Ty, bo prawie spadłem. Tak mnie trzęsie jakoś dziwnie.
Okej.
<laughs>
Nie!
O nie, gdzie ja jestem?
Nie. No nie. I muszę czekać na pociąg.
A ja, a ja... A ja specjalnie spadłem, bo myślałem, że zginę, a jestem, jestem w połowie trasy. Nie mam jak stąd zejść. Ajajaj.
Mami Longlegs dała mi takiego slapa!
<laughs> No, nie lubicie.
Kurde. Jesteś przy pociągu?
Nie, jestem w tunelu. Zostałem w tunelu.
No to czekaj, tutaj zaraz przyjedzie kolejny pociąg.
Kurde, muszę taki kawał iść do ciebie. O, skip stage.
No, mu- no mówię coś nie...
Klikam skip stage. No, jedziesz?
Mhm.
No bo czekam tu.
No jadę, to, to jest wolne.
No nie mogę, gdzie ty jesteś w ogóle?
Ba, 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 ba.
Jak ty prowadzisz ten pociąg?
Ba, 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 ba.
A ja mam wyciąć, jak mówiłeś, nazwisko, czy nie?
Ba, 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 ba.
Halo?
Dobra, weź, wycisz tam.
Ale debil. Ech, dobra, wracam do ciebie.
No to weź to no. To weź to nazwisko, wypikuj.
Jedziesz? No, jedziesz, nie jedziesz?
O, jadę, jadę. Jadę! Kurde, bo spadłem w czerwone takie małe coś pomiędzy. Gdzie ty jesteś w ogóle?
No idę do ciebie, na nogach.
Ba, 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 ba.
Ej, nie gadaj, że ten pociąg, że ja wróciłem, że to jest jakby inny ten i ja już cię nie znajdę.
Ba, ba, ba.
Nie. Ja tak idę bez sensu.
A zabiło mnie, a.
Dobra, lecę tam, gdzie po... A, zginąłem. Gdzie ty jesteś?
Też, też zginąłem. No gdzie ty jesteś, no? Dlaczego ty jesteś jakimś...
O, dobra, siema. No bo ja byłem w tamtym tunelu i musiałem iść do ciebie taki kawał.
O, siema. Dobra. Ba, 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 ba.
Zamknij się, no proszę. Czaisz, o co chodziło w tym żarcie?
Hmm.
Czaisz?
Powiedziałeś? Powiedziałeś?
Zamknij się, no proszę. Parodiowałem Alana, który tak powiedział na funny moment. Dalej nie czaisz. Ech. Dobra, dawaj na krzesła, tu jest bezpiecznie.
Mogę cię zrzucić? Nie mogę. Co ty ro?
Cicho. Cicho. No!
<laughs> Ale zginął, ale nubek. <laughs> Ja też specjalnie zginąłem, bo wiesz.
Aha.
Ale ja specjalnie zginąłem, żeby ciebie spotkać. Bo ja wiem, co jest na końcu mapy.
No kurde, nie jest... Wiesz, to weź wy, wytnij większość tego, bo to... <laughs> Bo tak średnio idzie.
Co ty? Będzie beka.
O bardzo, to. Bo chcą, chcą, widzowie chcą oglądać, nie?
<laughs>
Pa, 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 pa. Pa, pa. Pa, pa, pa.
Ej. Jest.
Pa, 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 pa. Gdzie jest ten ciapąg, no?
Ten, żeg ten zegar jest na odwrót. Jest piętnaście po dwunastej. Czyli tak jak w realu.
O, Joe. Joe Biden, siemaneczko widzowie, z tej strony Mikołaj. Dobra, dobra, no chodź.
Ej, potwierdzasz to, że nagrywamy to trzeciej w nocy?
Tak, nagrywam do trzeciej w nocy. No! Gościu tak wpadł na ten pociąg, że mnie prawie wywaliło.
<laughs> Ej! Ej, mam dobry pomysł na tytuł. Mam dobry pomysł na tytuł, zgadnij jaki.
No jaki? No jaki?
Nie graj w Poppy Playtime o trzeciej w nocy z Mikołajem. Um.
Dobra, nie, nie, nie. Z Mikołaj.
Gościu.
Z Mikołajem.
Napiszesz mi to na papierach.
Ej, dobra! Ni nigdy, <laughs> nigdy nie, nie graj w Poppy Playtime o trzeciej w nocy z Gajerem, o.
Taką masz ksywę.
Powiedz, no z Gajerem, no to może być, to nie jest nawet ten.
Dobra. Jak mi to napiszesz na pa- jak mi napiszesz na papierach.
Ale wytnij wszystkie, jak powiem, jak, jak mówię twoje nazwy.
Jak napiszesz mi na papierach, to możesz tak mówić, ale wiesz.
No ale nie, typie, wytnij, wypikaj to i, i tylko, że nie grają z, ga, o, z Gajerem.
Kurwa, dajesz mi więcej roboty. Dajesz mi więcej roboty, człowiek.
I nazywaj mnie Gajer. Dobra.
Dobra.
No dobra, no co, no.
Raz Sassy Gamer, raz Miki jeden trzy dwa cztery, raz Mikołaj, a raz Gajer.
Trzeba trochę poświęcić na to, żeby raz Gajer.
No, to nie jest pełne ten.
Skoczyłeś. Po, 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 po. Po, po, po. O, żyję. Wo, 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 wo.
Patrz, trzeba uciekać.
Aż mnie do siedzenia, aż... Chyba aż mnie do siedzenia wywalił.
Patrz, trzeba tu uciekać. Dobrze.
Run!
So, so scary.
Tam, tam trzeba. W tamtą stronę. Nie mogę, Jezu. A mnie brzuch boli dzisiaj.
Chodź.
O Jezu. Ten, ten, ten odcinek mnie bardziej rozśmiesza niż nawet pewnie widzów.
Po, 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 po.
No. Zaraz umrę.
X D.
<laughs>
Mami long legs.
Siemaneczko. Ej, może mnie potrącić auto?
Uciekłem.
Nie może. Patrz, tu jest easter egg.
Kurde, zawsze chciałem być pod... Zawsze chciałem być potrącony przez samochód.
No w Robloxie, jasne. Pał, zgadnij, kto tu jest.
W realu też.
Zgadnij, kto tu jest.
Hugi wugi.
A wiesz, że tu były easter eggi, trzeba było zbierać jakieś ten... Jakieś coiny?
Jest odznak. Sześć. Doskonale.
Ej, dawaj, dawaj jeszcze tu, dawaj jeszcze tu.
No, wywaliam.
Dawaj.
Pizza!
Chodź.
Pizza!
Zgadnij, co tu jest.
Pizza!
Jezu, cicho, Chica, jesteś co?
Pizza! Pizza! Pizza!
Patrz, co tu jest.
Pizza! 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 Pizza!
Dobra, kończymy odcinek. Mam nadzieję, że film wam się spodobał, bo mi się nie spodobał. Dobra.
Pizza! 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 Pizza!
Ej, no gościu, to, że nagrywamy o trzeciej w nocy, nie znaczy, że masz ogłupieć.
Pizza! Pizza mogę. Dobra, to teraz dawaj nagrywamy Roblox Grady.